Cześć, witam Was w kolejnym odcinku podcastu Recepta na Ruch. To będzie raczej krótki, krótki odcinek. Będę chciał przedstawić jedno z takich ciekawych badań. Badanie polegało na tym, że oceniało, czy test stania na jednej nodze potrafi korelować z takim ryzykiem śmiertelności z jakiejkolwiek przyczyny. Badanie ukazało się w czasopiśmie British Journal of Sport Medicine w 2022 roku i pokazało, że taki prosty test, test przesiewowy, który można sobie wykonać w dowolnym miejscu praktycznie, nie trzeba do tego specjalistycznego sprzętu, no jest w stanie nam pokazać bardzo dużo, a właściwie to, jakie mamy ryzyko przeżycia, ile lat będziemy żyli dłużej czy krócej. I za chwilkę o tym dokładnie powiem, ale wracając do tego samego testu stania na jednej nodze. Ja jestem w ogóle fanem takich prostych, szybkich, przesiewowych testów. No właśnie z tego względu, że mogę je przeprowadzić praktycznie w każdym miejscu, nie potrzebuję specjalistycznego sprzętu. Jedyne, co jest mi potrzebne, to odpowiedni instruktaż i zegarek, żebym mógł zmierzyć czas, czy stoper. Test stania na jednej nodze wydaje się, że to jest test, który ocenia nam tylko równowagę. No bo tak jest, że ocenia nam równowagę statyczną, ale ten test jest już od ponad 50 lat stosowany i jest bardzo dużo badań, które pokazuje, co tak naprawdę ten test też może pokazać, bo na pewno to, co najczęściej kojarzymy, to właśnie ryzyko upadków, no bo jeśli nie mamy tej zdolności motorycznej, koordynacyjnej, jakiej jest równowaga, nie mamy dobrze wykształconej, no to to ryzyko upadków może wzrastać, szczególnie u osób, które przekroczyły na przykład 60 czy 70 rok życia. Ale czym tak naprawdę jest ta równowaga? Bo równowagę mamy statyczną i dynamiczną. Dynamiczna to wtedy, kiedy wykonujemy jakieś zadania ruchowe, a statyczna to taka, która pozwala nam utrzymanie określonej postawy, czy to jest stojąca, siedząca. Najczęściej tutaj Zwracamy uwagę na tą postawę stojącą, szczególnie jeśli wykonujemy jakieś badania przy pomocy bardzo różnych testów. Od takich właśnie jak to stanie na jednej nodze, gdzie to jest prosty test, do bardziej zaawansowanych, które na przykład wykorzystują platformę dynamometryczną, która potrafi nam dokładnie pokazać, jaki jest rozkład sił nacisku na podłoże, wtedy kiedy stoimy, nie wiem, obiema stopami na tej platformie, czy stoimy na jednej nodze i wtedy dokładnie jest analizowane, jak się zachowuje nasza stopa. Wracając do tej zdolności motorycznej, koordynacyjnej, jaką jest równowaga, no to żeby ta zdolność była dobrze wykształcona, no to potrzebujemy pewnych informacji. Później potrzebujemy przeanalizować te informacje, no i zareagować na te informacje. Także do kontroli równowagi potrzebujemy narządów zmysłu, które zbierają tą informację z otoczenia, czyli potrzebujemy wzroku do analizy otoczenia. Mamy też bardzo ciekawy zmysł, który znajduje się w uchu wewnętrznym, czyli układ przedsionkowy, częściej kojarzony jako błędnik. Tam się znajdują kanały półkoliste, w nich jest płyn. Ten płyn w zależności od ustawienia głowy, od przyspieszenia, od tego, co się dzieje z naszą głową, a właściwie ruch głowy, to ten płyn się przemieszcza i odpowiednie receptory też to odbierają i przekazują do ośrodkowego układu nerwowego. To następnie jest analizowane i może nastąpić jakaś reakcja. Oprócz wzroku i układu przedsionkowego mamy jeszcze proprioreceptory, czyli receptory czucia głębokiego, które znajdują się w naszych mięśniach, więzadłach, stawach i one są odpowiedzialne za to, że wtedy, kiedy nie patrzymy nawet na, nie wiem, na swoje kończyny, tak jak idziemy, nie musimy patrzeć na nogi, żeby wiedzieć, jak stawiać stopy, czy gdzie, w jakim one są położeniu. Także to też bardzo ważny element tej całej układanki do tego, żeby nasza równowaga działała w odpowiedni sposób. No jeśli z tych narządów zmysłu te informacje są już zebrane, no to przekazywane są do ośrodkowego układu nerwowego, tam są analizowane, no i następuje odpowiednia reakcja, znaczy to układ nerwowy jakby oczywiście wydaje rozkazy i nasz układ ruchu musi na nie odpowiednio zareagować, czyli żeby zachować tą równowagę, to muszą odpowiednie napięcia się pojawić w naszych mięśniach, muszą odpowiednio się ustawić nasze stawy po to, żeby kontrolować, czy to jest statyczna, czy dynamiczna równowaga, to wszystko musi tak działać. Statyczna, chociaż nam się wydaje, że tak możemy sobie stać nieruchomo, to tak naprawdę i tak tam się dużo dzieje, bo nawet jak ktoś spróbuje sobie wykonać taki test stania na jednej nodze, no na początku to jeszcze jest mało wyraźne, ale z mijającym czasem łatwo jest odczuć, co się dzieje z naszą stopą, łydką, jak to nie jest tak, że stoimy i się nic nie dzieje, tylko tam jest ta praca cały czas wykonywana. Od stopy po łydkę, aż po mięśnie tułowia, czy nasze kończyny górne, które też oczywiście w pewnych sytuacjach pomagają nam zachować równowagę. Także to się okazuje, że utrzymanie tej równowagi jest jednak takim złożonym procesem, skomplikowanym i przez to no, ten test może nam dużo pokazać, bo jeśli zrobimy sobie taki szybki test przesiewowy i okaże się, że no, nie spełniamy pewnych norm, że ten czas stania na jednej nodze jest krótszy niż w danej grupie wiekowej, czy jeśli to są osoby właśnie gdzieś tam w okolicach 60-70 lat i ten czas jest bardzo krótki, albo w ogóle nie są w stanie ustać na jednej nodze, no to znaczy, że z którymś z tych elementów układanki coś musi być nie tak i później to może wymagać jakiejś dalszej diagnostyki. Dlatego te szybkie testy przesiewowe, ja jeszcze raz powtarzam, są dla mnie takie fajne, bo wyłapują takie ważne elementy, które oczywiście można już bardziej szczegółowo badać i doszukiwać się przyczyny jakichś tam zaburzeń. Także nasza równowaga jest na dobrym poziomie do około 50 roku życia. Po 50 roku życia systematycznie zaczyna spadać, no bo właśnie, a może to wynikać z różnego rodzaju powodów. Albo możemy mieć jakieś, mogą nam się takie poznawcze zdolności upośledzać, może się nam właśnie pogarszać chociażby układ sensomotoryczny stopy, czyli same odczucia ze stopy. Później może nam się też oczywiście może dziać coś z siłą mięśniową, na przykład kończyn dolnych albo nawet samej stopy czy łydki, no bo tam ta reakcja stopy na podłoże jest bardzo ważna i właśnie mięśnie piszczelowe czy mięśnie zginające stopę podeszwowo, one też są bardzo istotne w zachowaniu równowagi.
No i te zmiany inwolucyjne mogą wpływać na to, że powoli ta zdolność nam się upośledza. Także można oczywiście to badać różnymi testami. Jeśli takie proste nie dadzą nam jakichś konkretnych informacji, co jest zaburzone, to możemy przechodzić do jakiejś diagnostyki bardziej złożonej. Problemy z utrzymaniem równowagi mogą też świadczyć o na przykład uszkodzeniu małych naczyń krwionośnych w mózgu. Może też się wiązać z problemami poznawczymi. Tutaj na przykład osoby z chorobą Alzheimera czy Parkinsona no, nie będą w stanie wykonać tego testu. Także to też może świadczyć o jakichś zaburzeniach związanych z naszym mózgiem. Jeśli chodzi o to, jakie są dla poszczególnych grup, jakie są mniej więcej normy stania na jednej nodze, bo jeśli ktoś chce sobie wykonać taki test, zaraz powiem, jak ten test można wykonać, bo też jest wiele różnych, w literaturze możemy spotkać wiele różnych metod wykonania tego samego testu, czyli nazwa jest ta sama, ale już gdzieś tam drobne różnice mogą być w samym jego wykonaniu. Ja się odniosę do tego, jak było wykonywane w tym badaniu, na które się powołuję w tym odcinku, ale jest dużo, dużo badań, które w różnych grupach wiekowych pokazują, jakie powinny być normy, chociażby jeśli chodzi o czas stania na jednej nodze. I tutaj tak szybko, bo ten podcast słuchają, oglądają osoby w różnym wieku, tak żeby mniej więcej wiedzieć, ile w naszym wieku, ile czasu to jest norma stania na jednej nodze. I na przykład osoby między 18 a 39 rokiem życia około 43 sekund, to jest taka norma. Między 40 a 49 lat około 40 sekund, między 50 a 59 lat kobiety około 36 sekund, mężczyźni około 38 sekund. Między 60 a 69 rokiem życia kobiety 25, mężczyźni 28, między 70 a 79 kobiety 11, mężczyźni 18 i między 80 a 99 rokiem życia kobiety 7,5 sekundy, mężczyźni około 5,5 sekundy. Także widzimy, jak też przy okazji z wiekiem mocno się ta funkcja upośledza. A zaraz odniosę się do tego badania, które analizowało test stania na jednej nodze przez 10 sekund. Tam nie był mierzony dłuższy czas. Badanie polegało na tym, że osoby musiały wystać przez 10 sekund. Oczywiście badano na nodze dominującej i niedominującej, czyli i prawa, i lewa była badana, po to, żeby zobaczyć, czy przypadkiem nie ma tutaj jakichś dużych zaburzeń między jedną a drugą stroną. Jeśli osoba nie wykonała testu no tam były jeszcze podejmowane 3 próby wykonania tego testu. Jeśli 10 sekund nie potrafiła ustać, to była przypisana do grupy właśnie, która nie wykonała tego testu. I jeszcze samo wykonanie testu, jak wyglądało. No tak jak powiedziałem, są różne metody opisujące, jak ten test wykonać. Znaczy metodyka wykonania tego testu jest różna w różnych badaniach. I tutaj akurat dla tej grupy osób, tam było po 50, między 51 a 75 lat, to zastosowano taką wersję, że osoba stała na jednej nodze, druga noga była oparta stopą na łydce, czyli gdzieś tam na okolicy mięśnia łydki, powiedzmy brzuchatego łydki, była oparta częścią grzbietową stopy. No wiem, że w podcaście może to trudno sobie wyobrazić, ale po prostu, że tam było opisane w tym badaniu, żeby wykluczyć jakieś na przykład ograniczenia zakresu ruchu, żeby tej nogi gdzieś tam wysoko nie podnosić, to po prostu ta stopa była oparta o tył łydki. Ręce były wzdłuż tułowia opuszczone, tak swobodnie wiszące wzdłuż ciała i osoba miała patrzeć na punkt umieszczony około 2 metrów przed sobą na wysokości wzroku. Czyli bardzo prosto. No i oczywiście był mierzony czas stania na jednej, na drugiej nodze, to znaczy do 10 sekund. Jeśli 10 sekund osoba wytrzymała, nie musiała kontynuować, to było zaliczone, miała 3 próby, było badanie na jedną i na drugą nogę. Także tak w skrócie wyglądał ten prosty test. I okazało się tak, że to była bardzo duża grupa, bo 1702 osoby były badane. Badania trwały w latach 2008-2020 i był 7-letni okres obserwacji, czyli przez 7 lat obserwowano, co z tymi się osobami działo. Z tej grupy 1702 osób 7,2% zmarło, to było 348 osób. I tutaj jeszcze jak wyglądały wyniki tego testu w poszczególnych grupach wiekowych. Okazuje się, że mniej więcej w okresie 5 lat Mamy ograniczenie, jakby dwa razy więcej osób nie wykonuje takiego testu, czyli nie jest w stanie ustać na nodze przez 10 sekund. Tutaj w poszczególnych grupach wiekowych powiem, jak to wyglądało. Między 51 a 55 lat prawie 5% osób nie było w stanie wykonać tego testu. Między 56 a 60 lat już 8%. Między 61 a 65 lat prawie 18%. Między 66 a 70 lat 36,8%. Między 71 a 75 53,6%. Czyli po 70 roku życia ponad połowa osób nie jest w stanie wykonać tego testu, 10-sekundowego testu stania na jednej nodze. I jeszcze dodatkowo ważna informacja wynikająca z tego badania, właściwie taka najważniejsza chyba, czyli że ten test koreluje z ryzykiem zgonu, ze śmiertelnością z jakiejkolwiek przyczyny, bo ryzyko zgonu w grupie tej, która nie wykonała tego testu, było 17,5% versus 4,6% to było ryzyko zgonu dla osób, które wykonały ten test, czyli prawie 13% różnicy pomiędzy obiema grupami. Czyli to jest duża różnica wynikająca z różnych przyczyn. Te przyczyny, tak jak w ogóle u społeczeństwa, czyli choroby sercowo-naczyniowe, różnego rodzaju choroby, które powodowały zgon, ale co najważniejsze, że ten test koreluje z ryzykiem, ze śmiertelnością z jakiejkolwiek przyczyny. Także bardzo prosty test, który jest łatwo wykonać, a daje tak dużą informację. Tak wiele elementów się może przełożyć. Także wydaje się, tak jakby twórcy tego badania i autorzy tego badania twierdzą, że to jest bardzo dobry test, który można wprowadzić jako taki test przesiewowy właśnie dla tych grup osób, które przekroczyły tam 50, 60 czy 70 rok życia, bo jakby łatwo jest przewidzieć, że czy nawet wykryć jakieś większe problemy zdrowotne i w odpowiednim czasie jeszcze zareagować.
Co jeszcze jakby wynika z tego badania? A może nie z tego badania, ale jakby już wyniki przedstawiłem, ale to dla mnie ważne jest jako fizjoterapeuty, żeby o tą równowagę dbać niezależnie od wieku, a im później, tym jeszcze bardziej zadbać o ćwiczenie tej zdolności motorycznej. Z wieloma pacjentami, którymi się zajmuję, wprowadzam elementy treningu równowagi, no bo też doskonale wiemy, że że ten test stania na jednej nodze, czy w ogóle równowaga ma wpływ na ryzyko upadków. A ryzyko upadków, szczególnie u osób starszych, może nieść za sobą bardzo różne konsekwencje, od drobnych jakichś tam stłuczeń, krwiaków poprzez złamania i tak naprawdę najcięższym takim powikłaniem upadku jest zgon. Albo bezpośrednio, jeśli jest jakiś większy uraz, albo w wyniku na przykład złamanie, później długa hospitalizacja, na przykład zapalenie płuc, czy jakaś zatorowość płucna i to też może doprowadzić do zgonu. Także ta równowaga jest bardzo ważna, jeśli myślimy o naszym zdrowiu, o zachowaniu zdrowia, o tym dłuższym też przeżyciu tak naprawdę. Czyli zachowanie odpowiedniej równowagi zmniejsza ryzyko związane z naszym zdrowiem czy długością życia. Także kształtowanie równowagi może odbywać się na bardzo różny sposób, od prostych ćwiczeń, od właśnie nawet takich, gdzie robimy jakieś wykroki, jakieś wychylenie środka ciężkości w różnych kierunkach, stanie na jednej nodze, chodzenie po jakiejś linii, po bardziej złożone, czyli na przykład jeśli na przykład zamykamy oczy podczas stania na jednej nodze, to już jest jakby progresja tego ćwiczenia. Czy dołożymy sobie jakieś niestabilne podłoże, to też będziemy kształtowali już jeszcze bardziej na przykład propriocepcję, czy czucie głębokie. Także niektóre sporty poprawiają naszą równowagę. Tutaj do tego można zaliczyć sporty walki, można zaliczyć, no oczywiście gimnastykę, tak, no bo tam są takie ćwiczenia, które wymagają no, odpowiedniej zdolności właśnie tutaj tej równowagi.
W jednym z podcastów mieliśmy odcinek o slackline, czyli chodzenie po taśmie. To też na pewno kształtuje równowagę, czy nie wiem, aerial yoga. Też świetne, świetne ćwiczenie, jeśli chodzi na przykład o sam ten układ przedsionkowy, bo tam się bardzo dużo dzieje. Także trampoliny. Bardzo dużo różnych ćwiczeń kształtuje naszą równowagę, a tak naprawdę równowaga jest nam potrzebna przy większości czynności, jakie wykonujemy. Najprostszą czynnością, jaką wykonujemy, jest chód. I to właśnie podczas chodu potrzebujemy tej równowagi. Pamiętajmy, że 40% chodu, jakby mamy fazę, gdzie mamy podpór obu nóg i mamy fazę przenoszenia, w której stoimy tak naprawdę na jednej nodze. To jest około 40% naszego cyklu chodu i to też to stanie na jednej nodze tak naprawdę jest bardzo ważne do tego, żeby ten chód odbywał się w prawidłowy sposób. Nawet sama definicja chodu mówi o tym, że to jest tracenie i odzyskiwanie równowagi. Także każda aktywność fizyczna, nawet ta najprostsza, czyli chodzenie, też jest elementem trenowania równowagi. Jeśli wykonujemy jakąś czynność, no to cały czas ją trenujemy. Oczywiście możemy to cały czas progresować i jeszcze bardziej rozwijać taką zdolność motoryczną, ale same uczestniczenie w aktywności fizycznej, spełnianie tych rekomendacji dotyczących aktywności fizycznej na pewno też będzie wpływało na naszą równowagę. Także miało być krótko. Podejrzewam, że troszkę się rozgadałem. Natomiast no, bardzo ważne badanie, do tej pory głównie badania, czyli związane z testem stania na jednej nodze, czyli ten one leg standing, dotyczyły najczęściej właśnie tam ryzyka upadków, czasami nawet korelowało to z gęstością tkanki kostnej, ale takie duże badanie, bo na 1702 osobach przeprowadzone, pokazujące, jak test stania na jednej nodze można wykorzystać do tego, żeby oceniać ryzyko śmiertelności z jakiejkolwiek przyczyny, no to tutaj uważam, że bardzo, bardzo przydatne badanie. Zachęcam do tego, żeby samodzielnie na przykład zrobić sobie taki test. Oczywiście, jeśli tą równowagę mamy zachowaną i ocenić, jeśli jesteśmy młodzi, na pewno mamy bardzo dobrą, więc możemy to zrobić samodzielnie, ale na przykład osoby, które mają jakieś zaburzenia równowagi, no to warto, żeby to była asekuracja, odpowiedni instruktaż i tak jak to pokazuje metodyka, wykonanie we właściwy sposób, czyli instruktaż, asekuracja. Wtedy sprawdzamy, czy chociażby te 10 sekund osoba jest w stanie wystać na jednej nodze, bo to jest fajny test prognostyczny. Także tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo. Zapraszam do słuchania, udostępniania i do zobaczenia. Cześć.